Możecie atakować z albo z żółwia, albo z, tej, z tego nieudanego, nieudanego duszenia. Nawet możecie to robić, że tak powiem, z tego yy, wyciągnięcia z piłki. Bum, jestem, najechałem, do góry, jeden, zadusić, nie poszło, partner, partner podbił się, że tak powiem, nogi sobie podrzucił, siadam, idę za nim, o, jestem tutaj. Słaby chwyt. Tutaj wszyscy myślą może Mataleo albo coś takiego. Mataleo tutaj on będzie bronił. Dwa, niektórzy są ortodoksyjni i nie chcą tego robić bez zapięcia yy, dwoma nogami lub jedną. Ważna rzecz. Yy, widzę, widzę właśnie błędy największe przy nogi. Nie ma, nie ma presji, nie ma klejenia. Co to jest za duszenie? Nawet jak sobie już już daleko, to będzie zrywał, będzie uciekał z jakiejś pozycji i tak dalej. Tu jak już, o, napieram, mam chwyt, zaczyna się robota. Tak? I przyjmujemy w tym momencie taką teorię i tak, taką taktykę, że mój przeciwnik wie, jak się bronić przed Mataleo, e, wie jak, wie jak to robić, jest, dobrze się układa, wie, że to chwytać. Nie daje głęboko włożyć mi tej łapy, tutaj o, w ten sposób, jest jakaś pozycja taka słaba. Ale też przyjmuję taką taktykę, trochę mi tutaj wlazło tej ręki, troszeczkę, nie za dużo, ale tyle. Ten początek noża. Tak, czyli tam, że tak powiem, tak jak robi to Marcelo Garcia, tak do Marcelotiny, rozciąga paluchy i rozciąga swój nóż, żeby był jak najdłuższy, żeby można było ciąć. Czyli po tej, po tej sytuacji takiej, o, jestem gdzieś tutaj, patrzę, coś tu nie zadziałało, bum, idę. Cały czas presja na niego, nożyk jest tylko i wyłącznie pod, pod jego szyją. Mataleo nie zrobię, mam słaby chwyt. Nie ma znaczenia, czy jeden palec, czy dwa palce, czy trzy. Wiadomo, im lepiej, tym więcej, ale się nie napinajcie. Dalej. Przepraszam, że krzyknąłem długo. Yy, lico do lica, ucho do ucha, skroń do skroni. Potylica na moim barku. I zaczynamy robić pierwszy krawat. Trzymam, nie duszę, bo jeszcze nie ma duszenia, trzymam picie, żeby się wycofywać. To, to powoli zrobię, żeby nie było kontuzji. Dobra. Normalnie bym to robił ze sprolem, żeby mu kręgosłup tam ponaciągało. Jak będzie dobrze zrobione, jeszcze plecy nie będą leżały. Przytrzymam na macie, a już będzie klepał. Normalnie jakbym to robił, to bym zrobił bum! I głowa zostaje z kręgosłupem w ręku. Słucham?
Czyli nie musi być mocny chwyt.
Masz teorię do tego?
On musi być taki troszeczkę tutaj. Tu nawet z tego nie mogę nie zrobić tego przyczepu. Tutaj, delikatnie. Chwycić gabla, za paluszek, jeden, drugi, trzeci. Ważne, żeby tutaj domykać. Często gest wychodzi, jak partner chce się zrywać do przodu. Zrywa się, ale nogami, żeby być tutaj, o właśnie. O! I wszystko. To wiadomo, mało dynamiki, żeby tylko go nie umęczać. W ogóle dziękuję, że, że pomagasz, bo byłem skomplikowane troszeczkę. Eee, słuchajcie, pytania są do tego, czy nie? Prosta rzecz? Prosta. Czyli to jest takie combo. Zobaczcie sobie jeszcze. Ściąga? Było tutaj, był chwyta. Nie idzie, rozpycham. Bum, jest tutaj zapięty. Tak? Nie idzie coś tam dalej. Wciągam. Nie idzie. Próba poddania. Hop. Jedna. O, druga. Tak? Roluje się. Łapię. Domykam. I wszystko. Ok? Chciałbym, żebyście sobie zrobili z tego yy, scarf holda, zaczęli, czyli pominęli, pominęli, że tak powiem, te pierwsze duszenia, czyli z tej pozycji zapaśniczej, tej, tej takiej trzymanki yy, i do przeczenia. Ok? Raz, dwa.